W poprzednim filmie wyjaśniałem, kim właściwie jest Private Lawyer. Dziś czas powiedzieć sobie szczerze i bez owijania w bawełnę, co robi, jakim klientom pomaga, ale przede wszystkim ile to kosztuje. Tworząc usługę Private Lawyer u siebie, podejmując decyzję o tym, że zostaję Private Lawyer, miałem bardzo jasną wizję tej usługi. Wynikała ona przede wszystkim z mojego doświadczenia. Kilkanaście lat przepracowałem jako prawnik restrukturyzacyjny i pracuję zresztą nadal. Miałem do czynienia z niejednym przedsiębiorcą prowadzącym duży biznes, który, jak często się okazywało, potrzebował wsparcia nie tylko w strefie biznesowej, ale także prywatnej. A mnie jako osobie, która już takiego przedsiębiorcę doskonale zna, było łatwiej zaproponować trafioną pomoc niż komuś zupełnie z zewnątrz. Pomysł na usługę wziął się więc z obserwacji potrzeb klientów. Z moich usług jako Private Lawyer korzystają jednak nie tylko przedsiębiorcy, ale także emerytowani przedsiębiorcy, członkowie zarządów spółek, właściciele portfeli nieruchomości, czy nawet osoby znane z pierwszych stron gazet, którym zależy na wyjątkowej dyskrecji. Jako Private Lawyer pomagam im w sprawach takich jak między innymi sprzedaż lub nabycie przedsiębiorstwa, sukcesja, sprzedaż lub nabycie nieruchomości. Zapewniam też doradztwo inwestycyjne oraz pomoc przy rozwiązywaniu konfliktów pomiędzy wspólnikami spółek. No i teraz pojawia się pytanie kluczowe. Ile to wszystko może kosztować? Osobiście nigdy nie ukrywałem, że Private Lawyer to usługa premium skierowana do specyficznego klienta o, jak to się ładnie mówi, ustabilizowanej sytuacji finansowej. Stawkę godzinową zawsze ustalamy indywidualnie, jednak jest to zwykle kilkaset złotych, kilkaset w górnym rozumieniu tego pojęcia. To po prostu nie mogą być usługi tanie. Wiążą się z dużym zaufaniem i dużą dostępnością osobistą prawnika.